O szkole w Zawadzie i Koszycach Małych. I czy nie trzeba przesłać do Rzecznika Praw Obywatelskich, że jest cudowna szkoła w Tarnowskim, bo rzecznik pisze, że nagminnie zaczyna być stosowana procedura przekształcania szkół, co w konsekwencji zaczyna być niezgodne z konstytucją państwa, która gwarantuje bezpłatny dostęp do szkół. I ten proceder zaczyna być nagminny. I pytam dalej, czy ostatni artykuł w gazecie Miasto i Ludzie nie pisała siostra pana Rafała Kubisztala o inicjałach EK, niejaka pani Ewa Kubisztal? I czy taka pani nie pracuje czasem w gminie na stanowisku do spraw promocji gminy? Pytam. Czy taka pani jest w stanie napisać artykuł bezstronny? Bo słyszałam taką wypowiedź, że pan dyrektor szkoły w Zawadzie nie ma za co zapłacić nauczycielom w tejże szkole, a jest tak cudownie. I proszę państwa, można się ubawić, jakie bajki można pisać o krainie szczęśliwości, jaką jest szkoła w Zawadzie. Pani ta pisze na przykład, że nauczyciele teraz pracują lepiej, ponieważ zamiast 18 godzin pracują 25 i mają wynagrodzenie w wysokości 2200 brutto, czyli 1600-1700 na rękę. To jest bardzo intratna płaca, porównywalna do wynagrodzenia pana wójta, który zarabia około 10 razy więcej miesięcznie. A pan Rafał Kubisztal, czy nie pisał artykułu w Temi, w którym pan sołtys z Błonia wypowiada się, jakie korzyści płyną z przekształcenia szkoły w Błoniu? A pan sołtys twierdzi, że co innego mówił, a co innego ten dziennikarz napisał. Ponoć miało być sprostowanie. A tak na marginesie, cóż się stało, że ten pan teraz tak życzliwie pisze o gminie, kiedy nie tak dawno pisał wręcz odwrotnie? Czy to zatrudnienie rodziny w gminie czasem nie pomogło w takiej radykalnej zmianie? I gdzie etyka dziennikarska? Ale wracając do sprawy. Czy tworzenie na siłę stowarzyszenia z nakazu pana wójta przez naszego pana radnego i nakłanianie, abym ja zapisała się na przykład, ale i także inni mieszkańcy do tego stowarzyszenia, bo to jest teraz jedyne wyjście. Inaczej to likwidacja szkoły, bo nauczyciele mają za bardzo wysokie pensje. A potem za panem radnym pan sołtys, ta sama śpiewka. Za wszelką cenę chciał wpisać mnie do stowarzyszenia, no bo trzeba ukrócić pensję tym nauczycielom w Błoniu, bo ty wiesz, ile oni zarabiają?
Będzie krótsze to expose niż pana premiera Tuska, nie martwcie się. Innych nie będzie z Błonia, to ja jestem w imieniu Błonia. Wy chcecie ekonomii już niedługo. Wy chcecie ekonomię gminy zbudować na pensji nauczyciela? O zgrozo! Dziękuję swoim dziadkom i rodzicom, że nauczyli mnie wdzięczności nauczycielom. Bo w czasie II wojny dziadziu dzielił się ze swoją panią czym mógł, mlekiem, chlebem, bo ona nie miała nic. A ja jako dziecko zawsze byłam wysyłana do pani nauczycielki zanieść coś z domowych rarytasów. A wtedy, kiedy się było u niej, snuły się niekończące opowieści o Kresach Wschodnich, o tych pięknych czarnoziemach, które kiedyś były polskie. Bo nasza pani pochodziła z Kresów Wschodnich i przyszła do naszej miejscowości jako młoda dziewczyna po studiach i poświęciła Błoniu całe swoje długie życie. A dzisiaj ta pamięć zanika i nie ma kto jej wyrwać chwastów z grobu. A największym bólem jest to, że niszczy się następne pokolenie wspaniałej kadry nauczycielskiej, jaka jest w tej chwili w Błoniu. Czy to jest moralne? A czy pan wójt z Gromnika, który tak bardzo integruje się z naszym panem wójtem poprzez wypowiedź w gazecie Miasto i Ludzie, wypowiada się o karcie nauczyciela, która jest zła i przez to gmina ma kłopoty finansowe? To mówi bezstronnie? Ta wypowiedź jest żenująca i niegodna wójta nauczyciela. I wydaje mi się, że obydwaj państwo wójtowie przez przypadek znaleźli się w zawodzie nauczyciela. Bo gdyby kochali ten zawód i go rozumieli, to pozostaliby w tym zawodzie albo szanowaliby ten zawód. Panowie wójtowie, na kłamstwie dobrobytu nie zbudujecie, bo kiedyś to wszystko runie. I z całym szacunkiem, ale bardzo niedobrze zaczyna być w naszej gminie. Wiem o jeszcze innych sprawach. A pan wójt Grzegorz Kozioł musi mi wrócić mandat zaufania, jakim go obdarzyłam, przez mój głos wyborczy. Ale głosowałam na pana wójta jako utożsamiającego się z partią PiS. A teraz pan wójt mówi, że to jest jego prywatna sprawa. No bo teraz to on działa z partii PO, która wszystko niszczy, co napotyka na drodze.
I mam wrażenie, że pan wójt nie jest sobą, że ktoś lub czymś jest zmuszony do takiego działania wbrew zdrowemu rozsądkowi. Ja to czuję i moja intuicja to mi podpowiada. Tylko czy to jest działanie Unii Europejskiej, czy naszych władców, bo coraz więcej takich akcji w innych województwach. Już kończę. Proszę się nie martwić. Jestem osobą wierzącą i z ogromnym smutkiem proszę Boga, tak jak za naszą ojczyznę, tak i za was, o przemianę waszych serc. Tylko panie wójcie i panowie radni, otwórzcie się na Niego. I proponuję zamiast laptopów zakup przemówień świętego Jana Pawła II do Polaków. Jak bardzo aktualne są dzisiaj te jego słowa, co świadczy o tym, jaki to był wielki prorok, który widział naszą dzisiejszą rzeczywistość. I proszę, sięgajcie do niego, a wtedy będziecie podejmować dobre decyzje. Bo mądrość rządzenia polega na mądrości serca, która towarzyszy drugiemu człowiekowi i prawdziwie troszczy się o niego. Ponieważ los tych czterech szkół i przedszkola jest w waszych rękach, gminy, którą stać na ich utrzymanie w takim stanie, jakim są obecnie, ale do tego musi być dobra wola. I prosimy, panowie radni, bądźcie naszymi przyjaciółmi w trudnej sytuacji naszych miejscowości, a obiecujemy wam wdzięczność. Już możemy obiecać, że wasze nazwiska będą wypisane w kronice naszej szkoły i pozostaną uwiecznione jako te osoby, które pomogły w istnieniu naszej szkoły w Błoniu. Bo odrobina nadziei czyni niebo na ziemi. Dlatego proszę w cichej modlitwie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad Polską i nad naszymi miejscowościami. Matko ratuj, Matko uproś, Matko wybłagaj. Święty Janie Pawle II, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko, błogosławiony księże Romanie Sitko, wyproście nam pozostawienie szkół w niezmienionym stanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.